Nie zamierzasz nic powiedzieć Sami? Skąd to masz? No słucham.
Nic ci nie powiem, będę milczeć jak ryba.
Nie bez kozery nazywają cię sprytnym szlamem samem. W takim wypadku podejmę drastyczne kroki.
Stój, nie, proszę, czekaj! <laughs> Suzy, dość, nie! Wszystko powiem!
Przegrałeś tę rundę, koniec gry!
A myślałem, że zachowanie tajemnicy jest najrozsądniejsze.
Wiesz, mam znacznie lepszy pomysł. Rozwiążę cię i ci powiem. Cześć wędrowcy! Dziś zrobimy wyjątkową skrzynię. Spodoba się fanom Genshin Impact.
Z czego będzie? Z metalu, szkła, pereł? Jestem gotów na wszystko!
Świetnie, bo naszym głównym materiałem będzie tektura.
Niech mnie elektro! Nie spodziewałem się tego!
Wierz mi, nasz projekt cię nie zawiedzie.
Tu się nie zmieszczą moje sekrety.
Możesz się nimi podzielić, jeśli chcesz. Nie mam nic przeciwko.
Nie trzeba! 1/3 przekazałem fanom na TikToku. Gotowi, ludziska? Suzy pokaże wam wielki boom! Aaa!
Sami ostrożnie!
Przepraszam, mam śliskie ręce. <laughs> Wyczerpana bateria! Nic nie nagrałem!
TikTok poczeka. Nie wygłupiaj się i zobacz te części.
Ups, jak się tu znalazłem?
Pomalujemy je na fioletowo. Nie zapominajcie o rękawicach ochronnych i goglach. Farba w sprayu będzie idealna. Wow, popatrz!
Jaki żywy fiolet! Zupełnie jak w Genshin! Cudownie!
Kochani, skrzynia będzie prostokątna, więc boczne ściany będą krótsze. Sklejmy wszystko!
Pamiętajcie, że ten klej parzy, jest nagrzewany pistoletem.
Sami, jest ci zimno? Noszenie szalika po domu jest...
To szarfa, a nie szalik! Nie znasz mody z tej watu.
O tak, porozmawiajmy o niej. Kochani, znacie Genshin Impact?
Łapka w górę! Szukam fanów tej gry!
Sam wyglądasz jak postać z gry.
A? O czym ty mówisz? A, na wizję!
<laughs> Ktoś tu grał zbyt dużo w Genshin. Sami ma wizję. <laughs>
Nic nie widzę. Ups, a jednak.
Sami wróci i dokończymy razem wieko. Shake, shake! <laughs> <laughs> Czy można uznać to za umiejętność geo?
A może raczej crafting? Suzy, pomógłbym ci w grze.
To dobrze, dzięki bohaterze. Oddałabym ci skrzynki z tej watu.
Nie potrzebuję wszystkich, tylko te! Dokończmy ją szybciej.
Zrobione!
Ale każdy może z łatwością wykraść moje klejnoty, nie mówiąc o tajemnicach.
Wykorzystajmy wizję, żeby zamknąć skrzynię. Który żywioł wybierasz?
Mogę wybrać?
Może hydro?
Rety kotlety! Wybierzmy coś innego. Ten jest zbyt mokry.
To zostawmy hydro i wybierzmy elektro. Sami zgadzasz się?
No pewnie, dzięki Tibidabie jestem wodoodporny. <laughs> I suchy. Chcesz za to 5 klejnotów? To zbyt drogie.
Okej, a jak będą złote? Hmm?
To mnie nie rusza.
Nie przekonam cię. Później się dowiesz, jakie to ważne. Swoją drogą, jak wykończymy tę skrzynię?
Właśnie o tym mówię. Mamy mnóstwo opcji.
Racja, jesteś zbyt zajęty. Jeśli pozwolisz, sama wybiorę ozdoby.
Juhu! Życzenie odblokowane! To znaczy, że życzę ci szczęścia, Suzy.
No, no, kochani, chyba mamy wolną rękę przy wybieraniu wzoru.
Znalazłam cię, moja droga siostro. Proszę, weź moje klejnoty.
W porządku, do dzieła? Zaraz. Sami, halo, ziemia do Samiego. O jakiej siostrze mówisz? Okej, Google. Kto jest siostrą w Genshin Impact? Ona Tibidabe ma na imię Barbara. Jaka śliczna. Wyglądam jak ona?
Jesteś miła i opiekuńcza. Wszyscy cię kochają. Potrzebujesz innych powodów?
Chciałabym mieć taką księgę zaklęć. Kochani, wykorzystamy inny wzór z Genshin. Księgi zaklęć Barbary i kolorów elektro. Stój, Sami!
Co źle zrobiłem?
Myślimy podobnie. Ten wzór jest taki sam jak na księdze. Masz coś jeszcze?
No jasne. Wybierz, co zechcesz, ja stawiam.
Kochani, zróbcie papierowe szablony i odrysujcie je na tekturze. Wystarczy mieć pewną rękę i ostry ołówek.
Nawet szlamik to potrafi. Daj mi to, Suzy.
Nie spiesz się, Sami.
Dam radę sam, bez problemu. Gotowe. Mówiłem? Możesz przestać. Suzy, gdzie jesteś? Nie, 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 nie. Potrzebuję wsparcia. Suzy, wracaj!
Co robisz, Sami? Poszłam po coś do picia.
Na siedmiu. Suzy, pomożesz mi z tym? Proszę.
Kochani, poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Zostało kilka szablonów. Szybko się nimi zajmiemy.
Jak szybko? Muszę to zobaczyć. Okej, jestem gotów.
Patrz uważnie. Hop. Siup. I hop. I proszę.
Nie tak wykorzystuje się boskie moce.
Zróbmy z nich dobry użytek. Przerwa.
Przerwa!
Kochani, spójrzcie na tę barwę.
Hop! Proszę, przyniosłem papier, Suzan.
Zgodzę się na ciemny fiolet, ale brąz? Sami pomieszałeś coś?
Co? Nie! Postanowiłem wprowadzić zmiany. Nie musimy wszystkiego kopiować.
Cóż, masz rację. Kochani, używajcie swojej wyobraźni.
Rety kotlety!
Sami, nie miałeś się ślizgać po papierze kolorowym.
Ale warto było spróbować.
Przykleiliśmy wzory do kolorowego papieru. Teraz ozdobimy nimi całą skrzynię.
Cudownie! Gdzie jest klej? Wykorzystam go jako broń.
Ostrożnie, mój drogi, albo skleisz się w nierównej walce.
Ach, nie udało się! Uczcie się na moich błędach.
Okej, teraz zacznijmy ozdabiać skrzynię. Będzie wyglądała magicznie.
Oto pierwsza. Czekałem na tę chwilę od wieków.
Ile masz lat, Sami? Niech to będzie kolejna tajemnica.
Trafi z innymi do skrzyni. Muszę je chronić. O tak! Nic nie powiem! Ha! Odkładałem złoto. Jestem genialny!
Mów normalnie. Zapomnieliśmy o twojej tajemnicy.
Natividade! Świeże powietrze!
Pomogę ci ze skarbem. Ostatnia ozdoba jest twoja.
Dzięki! Ej, zabrałaś moje monety Genshin! Genialna sztuczka!
Zapłacę ci, jeśli szybko skończysz pracę, dobrze?
Skończę za chwilę.
Złote listwy są bardzo potrzebne.
A masz! Rozwalę cię! Bycie postacią z gry jest męczące. Boli mnie gardło od stękania.
Chyba powinieneś odpocząć. Nie martw się, twoja wizja się przyda. Od teraz nasze tajemnice będą bezpieczne.
Wreszcie! Mogę do niej wejść? Chcę być bezpieczny. Juhu! Zamknij ją, Sue!
Pewnie, a kiedy odpoczniesz, ozdoby będą gotowe. Kochani, zobaczcie. Ułóżmy tu klejnoty, żeby skrzynię chroniła ich magia. Ciekawe. Czy mogę zastosować swoje czary?
Ostatni szczegół. A teraz obudźmy Sama. Wow, czy moje czary działają?
<laughs> Nauczyłem się sztuczek. Obejrzyjmy projekt jeszcze raz.
W porządku.
Okej. Jeszcze jedna tajemnica. <laughs> Ha! To ostatnia, obiecuję.
Ej, przerwałeś mi grę.
Ludziska, w skrzyni Genshin są kryształy, tajemnice i nawet pie... O!
Ale nie wkładajcie tu wszystkiego, co znajdziecie w domu.
Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nas! Pa, pa!
Do zobaczenia, kochani.